Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Nadchodzi noc pełna wrażeń. Już trzydziestego pierwszego grudnia od godziny dziewiętnastej zaczynamy największą imprezę sylwestrową w Polsce. Sylwester u Kaczora. Zagrają takie gwiazdy jak D J Zero, M C Wateusz, Syreny Policyjne, a o północy specjalny występ Orkiestry Prewencyjnej Policji. Nie możecie tam zabraknąć. Dla pierwszych stu gości pałowanie i porcja gazu w prezencie. Podczas trwania całego Sylwestra będzie trwał także konkurs na najbardziej skomplikowane złamanie kończyn, a łamać będą specjalne oddziały policji. Nie może was tam zabraknąć. trzydziestego pierwszego grudnia, godzina dziewiętnasta, Warszawa, Żoliborz, ulica Adama Mickiewicza czterdzieści dziewięć. Zapraszamy.